Jeśli nadal nie masz takiego efektu, na którym Ci zależy, jeśli nie wyglądasz tak, jak chcesz, a to, co Cię powstrzymuje, jest po prostu to, że nie wiesz, co masz zrobić i od czego zacząć, to z pewnością od pierwszego kroku, którym będzie przegląd szafy. Natomiast przegląd szafy taki, który da Ci już teraz zmianę, już teraz zobaczysz efekt, nie taki, który często robiłaś i do którego musiałaś wracać i po prostu ciągle czułaś, że kręcisz się w kółko, bo nie ma zmiany. I Ty już próbowałaś i nie działa. Natomiast musisz zrobić to w taki sposób, tym razem, żeby pozostawić najlepiej tylko ubrania, w których w tym momencie dobrze się czujesz, ubrania basicowe i zacząć dokładać do nich małe elementy, które dadzą Ci już to poczucie, że widzisz super zmiany, bo jest szafa cała odświeżona, cały Twój zestaw, Twój styl jest odświeżony. I to jest pierwszy krok, od którego polecam Ci zacząć.